Już jestem, już jestem. Już momencik, kawa jest, kochani, ale pokażę Wam moją orchideę, jak zakwitła. Zobaczcie. <laughs> Jaki niesamowity, biało, lekko fioletowy kolor. No piękna. Postawimy, o, o, żeby mi nie spadła. No, może nie spadnie, ale kochani, witam cały mój świat. I kłaniam się niziutko. <laughs> Wczoraj, kochani, wyrzuciłam taki post mój udostępniłam, który był cztery lata temu. Wow, jak zobaczyłam, że kłaniam się niziutko, <laughs> to tak się z tego uśmiałam, z takiego, wiecie, zadowolenia, <laughs> że to już tak długo jest ze mną. No to takie moje. Moje i słowa są podobne, a temat był kolor żółty. Aniu, dzień dobry. Witaj, Anusia. I tak mi dzisiaj przyszło, że przy tobie jest kolor fioletowy, a ten żółty nie może się przebić. <laughs> Może warto zwrócić uwagę. Czym jest dla mnie kolor? Ale zanim zacznę opowiadać o moich o kolorach jako takich, o energii, to pozwólcie, że się przywitam. Dorotka, dzień dobry. Mariola, o, mam liczne Mariole. Mariola Izabelin, dzień dobry. Mariola Jedlnia Letnisko, dzień dobry. Mariola, witam i dziękuję za komentarz. Także witam wszystkie kochane moje Mariole, moje kochane, jak to jest, Wicki. <laughs> To taki neologizm, <laughs> Wicki. I widzowie oczywiście. Paulinka, dzień dobry. Gabrysia, dzień dobry. Joanna, posłuchajcie, ale Joanna od Sydney poprzez Ełk. Posłuchajcie, witam wszystkie, wszystkie Joanny. Jeżeli jesteście, słuchajcie, poproszę komentarz lub, nie wiem, serduszko, uśmieszek w komentarzu, że jesteście. Witam Jolantę. Jola, ale zafundowałaś przepis na tą kawę. Posłuchaj. No muszę, tak powiem, e, się tak wgryźć w niego. O! Szum. Szum mamy. Dzień pracy się rozpoczął. Jak najbardziej. Kochani, no witam panie. W ogóle wszystkie. Witam panów na całym świecie. Witam Polskę, witam moich sąsiadów, witam Aci, dzień dobry. Witam wszystkich, kochani. Jak to był kiedyś napis taki na gazecie? No, <laughs> proletariusze wszystkich krajów, łączcie się. No to powiem tak. Moi kochani widzowie na całym świecie, łączymy się i wysyłamy sobie nawzajem na wsparcie energii. Jak to jest z tymi energiami? Kawa poranna jest, oczywiście z kardamonem. Mm, mm. Bardzo mi pasuje ten kardamon.
Widzę, nie zawsze. Może nie, posłuchajcie, nie mogę użyć słowa widzę, bo ja to czuję. Tak do mnie taki przychodzi. O, to taka o, informacja, która do mnie przychodzi, to będzie najbardziej właściwe. Czasem przychodzi, czasem przy osobie, ale ja jej nie widzę. To nie jest tak, że nagle mi błysnęło i zobaczyłam żółte. Nie, to ja tak widzę oczyma wyobraźni. I kolor żółty, czy kolor, niebie-, kolor niebieski i kolor zielony. O, Sylwusia! Ach, zielona wróżka, przecież jesteś, bo widzę przy tobie kolor zielony. Dla mnie kolor zielony, to znaczy posłuchajcie, tych kolorów zielonego to jest po prostu multum. Ale taki pierwszy, jak przychodzi pierwszy zielony, to jest ta wiosenna zieleń. To jest ta roślinka, która wypuściła taki maleńki zielony listek. Ona była taka drobinka w skale, ale to jest tak wielka siła, że skała się kruszy. I nastaje nowe. Nowe jako zielone, jako piękne, jako to młode, jako wczesnowiosenne, <laughs> jako to wspaniałe. <laughs> O, to tak jak ta zielistka. Wczoraj miałam przesadzać, ale jeszcze niech sobie rosną. Także taka zielistka to jest taki jasnozielony kolor. Jasnozielony. O, ale jaka ciekawostka, bo to jest inna zielistka, posłuchajcie. Przepraszam, tak zerknęłam. To jest zielistka, która w środku ma zielone, a na zewnątrz ma białe. A moja zielistka, ta duża, jest zielone z dwóch stron, a białe w środku. No, jak to człowiek czasem spojrzy innym okiem, zielonym. <laughs> Zielonym okiem na to spojrzy. Trzymam je na dole, bo zielistka nie lubi bezpośredniego słońca. To nie to, co pomidorki dojrzewają w pięknym słońcu. Zieli, zielistka, tak jak i paprotki, to taki półcień. Także moja paprotka, która wisi w rogu, jej tam jest po prostu doskonale. Na wszystkie północne okna, wschodnie, nawet bym powiedziała bardziej na północne. No wschodnie to zależy, jak jest ten dom ustawiony. Ale wracając do energii. Kolor fioletowy. Kolor fioletowy to jest taka magia. Ale czy to jest taka magia, czy nie mamy tej magii w naszych sercach? No mamy. Mamy magię w naszych sercach. Słuchajcie, chyba ten się troszeczkę przybliżę z tym mikrofonem. No, przepraszam, przepraszam, może będzie mnie lepiej słychać, a ten szum tych samochodów będzie może troszeczkę mniejszy. Wczoraj czy przedwczoraj, jak nagrywałam, posłuchajcie, te dzwony, to było tak, że włączyłam kamerkę, dzwony biją. Wow, to tak witają mnie i nas cały świat. Te dzwony były na powitanie, kochani, tak. <laughs> Może troszeczkę, nie, one są głośne, bo to tak, no jednak niesie, ale wracając. I ten fioletowy kolor to kolor takiego cudu. O, tak bym powiedziała, magia, ale magia to są cuda, posłuchajcie.
Spotkałam się, bo chyba jak wszyscy my tutaj na YouTubie oglądamy inne kanały i Zygi powiedział coś takie zdanie, że teraz, a, to znaczy nie wiem jak było wcześniej, no powiedział, że miał dzieci, dzieci już są dorosłe, a teraz no widocznie został sam, ale gdy spotkał drugą osobę, wymienił jej imię, to czuje, jak bardzo ta energia męska i żeńska się przenika, jaki on jest spełniony, jaki on jest zadowolony i on żyje pełnią życia. I to nie jest, kochani, kwestia wieku. Od najmłodszych do najstarszych lat. I sobie pomyślałam, tak Ziggy, ty masz rację. Ja też to czuję, gdy człowiek jest sam, nawet na tej zasadzie, gdy druga połówka jest gdzieś daleko, z różnych powodów, to człowiek tęskni. A gdy jesteśmy we dwoje, to po pierwsze ta praca, obowiązki domowe, gotowanie, czy przyrządzanie naczyń, czy robienie tej kawy. W ogóle to inaczej wszystko się, tak inna energia płynie. I ja się z nim zgadzam bardzo. Bardzo się z nim zgadzam, bo nie widziałam tego. Nie zwróciłam do tej pory na to uwagi. I tak jak kiedyś moja sąsiadka, pani Ewa i moja mama rozmawiały i jak to opowiadała, a to jeszcze chyba mój tata żył wtedy, bo to tak panie rozmawiały i pani Ewa, która była tak wtedy samotna już, powiedziała tak, proszę pani, pani Irenko, a ja to nawet nie mam się z kim pokłócić. I widzicie, tak te słowa, kochani, zapadły mi tak głęboko i tak sobie pomyślałam, faktycznie, faktycznie nawet, bo to jest kwestia tej konwersacji, tego dialogu, nawet nie mamy się z kim pokłócić, jak jesteśmy sami. I tak nas to wszystko gryzie, gryzie, gryzie. I dzwoni moja córka i mówi, mamo, ciocia nasza jest jakaś taka, znaczy nasza, no nasza, no jej. Taka jest niezadowolona, tak, taka jest narzekająca, a nigdy nie była. I tak pomyślałam, faktycznie ona ma rację, bo została sama. Oczywiście, bo słuchajcie, kochani, to jest każdego wybór. Ja tylko mówię o tym, jak już się wszystko zadziało i tak jak jest bieżące życie. To, to szare niby, niby szare, nie, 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 kochani. Jakie to jest życie takie codzienne? Brązowo, pomarańczowo, żółte i trochę czerwieni. Ach, jaki to mi kolor przyszedł, prawda? Ale posłuchajcie, i gdy jesteśmy sami, tak, bo po pierwsze wspominamy nawet tak Niecelowo. Pamiętamy, o, może będzie lepsze słowo, jak byliśmy z kimś i nagle zostaliśmy sami. Może nagle to złe słowo, nieoczekiwanie. I czasem zostajemy sami i jest nam z tym lepiej, ale to też trzeba wziąć pod uwagę. Tak, kochani, czasem zostajemy sami i czujemy, jak ten bagaż nam po prostu spadł i Boże, nareszcie żeśmy się uwolnili, jakie, jaka to cudowność. Ale życie płynie i cóż człowiek jest, cóż jest wart człowiek tak sam, taki samotny, bez drugiej osoby. I ja jak obserwuję tutaj, bo mogę <laughs> powiedzieć, że pod jednym dachem z innymi, jak się też przyjaźnie na-, nawiązują, jak się niektórzy rozstają, no oczywiście życie płynie, wiele rzeczy się zmienia i tak jak też tłumaczyłam, że posłuchajcie kochani, no to, że przyjechaliście razem, powstała jakaś, taki, jakaś relacja, ale gdy przyszedł koniec relacji, to też trzeba tak jakoś z podniesioną głową powiedzieć, dobrze, przyszedł koniec. Ro-, że tak powiem, rozejdźmy się, jeżeli już nam to nie idzie, bo przecież tyle fantastycznych ludzi czeka na nas, na to spotkanie w naszym życiu. Tyle fantastycznych. Bardzo mi się podoba, bo też posłuchajcie, kochani, inne kanały, tak jak wspomniałam, oglądam. I oglądam też kanał Gabrysi. Dzień dobry, Gabrysiu, ponownie. <laughs> Gabrysiu, pokazujesz nam swoje życie rodzinne. Wiecie, kochani, jakie to jest piękne, jak oglądamy, jak mamy w domu, co jemy, co myślimy. Czy to nie jest niesamowite? I dzielimy się tym, tymi naszymi, moimi pomidorkami, czy tymi bratkami, czy tymi kwiatami. Ja, posłuchajcie, tutaj mam tych kaktusów dookoła siebie. W życiu nie hodowałam kaktusów. I zobaczcie, pewne energie się zmieniają, przepływają. Bardzo lubiłam paprotki, bardzo je lubię, ale teraz mam kaktusy. I te kaktusy, mam takiego dużego, kiedyś wam pokazywałam, bo słuchajcie, on się wyprostował, ale pokażę wam, bo on był taki krzywy. I mówię do męża, wiesz co, może byś wymyślił, żeby go wyprostować, podpórkę zrobić. I posłuchajcie, ten kaktus jakby się mnie posłuchał. On się prostuje. Widocznie tak mu dobrze. I zobaczcie, zobaczcie, jakie tutaj jeden, drugi, jakie dzieci już są, jak to się ładnie rozwija. A może mi zakwitniesz, mój kaktusiku? Witaj, zobacz, teraz cały świat cię ogląda. A jak zakwitniesz, to też cały świat cię będę oglądał. Calusieńki. <laughs> I tak się śmieję, że gadam z psami. Jak to kiedyś moja koleżanka mówi tak, a ja myślałam, że tylko ty gadasz z psami, ale widzę, że twój brat też gadasz, gadasz z psami. No może mamy to rodzinne, ale dlaczego mam nie pogadać do kwiatków? Dlaczego mam nie powie-, pogadać do kaktusa? Ja mu powiem, co o nim myślę. Bo on mi się podoba, bo to jest, posłuchajcie, kaktus historyczny. Dlaczego? On, osoba, która ten dom sprzedała, no dwa lata będzie już, dwa i pół, wyprowadzała się oczywiście, no te kwiaty też miała w całym domu, w różnym stanie. I tego kaktusa po prostu zostawiła. I ja tak sobie pomyślałam, nie lubię kaktusów, do tej pory nie lubiłam. Ale kaktusie, tak sobie zostałeś, nikt ci, nikt cię już nie chce, ja cię przygarnę, ja ci zmienię ziemię. I posłuchajcie, trochę mi zeszło, zanim doszłam do wymiany tej ziemi, bo się zastanawiałam, jak zmienić ziemię w kaktusie. A można wziąć kaktusa, posłuchajcie, po pierwsze, podwójne rękawiczki gumowe, ale jest na przykład skórką od banana. Można sobie przytrzymać przez kolce. Okej, udało się i kaktus jest mi teraz wdzięczny. Prostuje się, dzieci wypuścił i rośnie. <laughs> Koleżanka z Rumunii, Johanna, mówiła, ja takiego kaktusa nie widziałam, ja sobie jak będę odjeżdżać, muszę tego jednego urwać, żebym posadziła u siebie. Ja mówię, posłuchaj, jak będziesz chciała, nie ma problemu. Oczywiście dzielimy się. I wracając, kochani, do energii. I ta energia, jak ktoś powiedział tak, wow, tu, tu, wszędzie cię pełno, ta energia przez ciebie płynie. A gdy energia z różnych powodów przestaje przez nas płynąć, bo się tworzą blokady, to wtedy zaczyna nas boleć głowa. Tak mówię, rzucam hasełko. Wtedy zaczyna się coś dziać. A przecież wystarczy, wystarczy siąść na balkonie, na świeżym powietrzu, wyjść do ogródka, wyjść do lasu, usiąść sobie gdzieś tam na ławeczce, na pniaku i, jak to mówią, medytować. To znaczy, jak to tak medytować? Takie tajemnicze słowo medytacja. Słuchajcie, wystarczy, że się skupimy na oddechu i luzujemy głowę z myśli. I to jest ta cała tajemnica tej wielkiej medytacji, tajemniczego słowa. Uwalniamy się od myśli. Tylko jak? I teraz technik jest wiele, ale bardzo dobrym jest właśnie oddychanie. Oddychanie to znaczy siądź sobie w takim miejscu, gdzie jest cisza. A, posłuchajcie, czasem to jest sztuka właśnie wyłączyć się, gdy jest głośno. Gdy na przykład coś tam się dzieje i gdy się człowiek tak już w sobie No, słowo zamknie chyba byłoby w tym momencie właściwie, nie zacznie być ze sobą wewnątrz, to przestaje słyszeć to, co się dzieje na zewnątrz. I jesteśmy w parku, na ławce, na pniaczku gdzieś w lesie. Siedzimy, oddychamy głęboko i luzujemy to nasze ciało, luzujemy z tych wszystkich blokad energetycznych. A jak jeszcze tak sobie zwizualizujemy, że to tak, to wszystko idzie do tej ziemi albo wszystko idzie do wszechświata, to niech sobie płynie. Uwalniamy się od tego wszystkiego, czyli ta intencja w tym wszystkim jest bardzo ważna, bardzo ważna. I siedzimy sobie na tym pniaczku, tak jak ja teraz na krzesełku, i puszczamy, puszczamy te stresy, puszczamy te myśli, które nas gryzą, te, które schowaliśmy głęboko pod kołdrę, bo nie chcemy, żeby nas gryzły, a one tak wracają. <laughs> I dlatego mówię, że trzeba robić. Trzeba robić porządek z tymi starymi zaległościami, ale kochani, to na wszystko przychodzi pora. Jak już zaczniecie o tym myśleć, to powiem gratulacje. Gratulacje, bo to jest pierwszy krok zrobiony. Ale słuchajcie, siedzimy sobie na tym pniaczku i skupiamy się na oddechu. Jak ten oddech wchodzi i wychodzi. I tu. I to skupienie powoduje, że przestajemy myśleć. Te myśli, które gdzieś tam siedzą w naszej głowie, to jeszcze możemy zrobić tak. Wziąć za rękę, bierzemy myśl za rękę, oczywiście wizualizując sobie to i odprowadzamy. Odejdź, moja myśl. Albo wyobrażamy sobie, że jest nad nami niebo i te myśli się przyłączają do tych chmurek, a tu taki akurat wiatr wieje i przepływa, popłynęły, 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 jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta. A jeszcze jednym sposobem, jeżeli już nic nie zadziała, kochani, na tym pniaczku, w tym lesie przysłowiowym, karteczka i spisujemy. To nas gryzie, to nas gryzie, to nas gryzie, to nas gryzie. A druga karteczka, a to bym chciała, to bym chciała, plusiki, minusiki i plusiki, i plusiki, i plusiki, i plusiki. Piszemy z serca i nagle przychodzi nam rozwiązanie, piszemy rozwiązanie, ale jego, słuchajcie, nie skupiamy się, czy to jest dobre, czy to jest złe, czy to po prostu tak, jak nam płynie. Piszemy, piszemy, piszemy. Kochani, życząc dla tych, co potrzebują spokoju, spokojnego tygodnia. Helenko? <laughs> Dla tych, którzy potrzebują energii, energetycznego tygodnia. Dla tych, którzy potrzebują wsparcia, wspierającego tygodnia i wysyłam energię, kochani. Dla was wszystkich dziękuję, dziękuję, że jesteście, dziękuję, że mnie oglądacie, dziękuję, że jesteście ze mną. I będę od czasu do czasu, zaglądajcie tam pod filmik, tam gdzie jest ty-, tytuł i podtytuł, to będę wrzucała jakieś stare nagrania, które właśnie mi na przykład ostatnio Odwaga bycia sobą. Jak przerobiłam temat czerniaka. Posłuchajcie, już nawet zapomniałam, chyba ze trzy razy nagrywałam na ten temat, ale to był ten chyba jeden z pierwszych. Jak to było? Tak było. Przerobiłam. Cieszę się, że jestem z wami. siedem dziewięć lat temu. <sighs> Trzeba było wybaczyć. Wybaczyłam. I myślę, że to wybaczenie spowodowało to, że puściło mnie w ogóle wszystko. Czego życzę wam, kochani. Ach, no nie. Czy nie piękna? Czy nie piękny kolor? Boże, Boże, jakaż to jest taka delikatność, prawda? Zobaczcie, jaka ta natura jest niesamowita. Na białym delikatne, delikatne wzorki. Boże, jak ja bym to miała namalować? Nie, nie mam takiego pędzelka <laughs> cieniusieńkiego, żebym mogła namalować takie piękne tutaj te ryski. Piękne. A czy pachnie? No nie pachnie, ale nie ma sprawy, wygląda. I jak to koleżanka mówi, że jak miała wystąpienie publiczne, bo prowadziła szkolenia, mówi tak, ja mówię, o, pani Aniu, nie, ale pani elegancko wygląda. Pani Magdo, bo jak człowiek nie dopowie, to dowygląda. <laughs> Także jak czas może czegoś nie dopowiem, to może dowyglądam. Pa, pa. Jeszcze pokażę wam te moje kwiaty z bliska. No zobaczcie. Kaktusik aloes przesadzone, a one kaktusy przyjechały w tej skrzyneczce. A teraz posłuchajcie, mam całe stada. Następny aloes. I tu jeszcze jeden jest aloes. A tu mięta. O, tam pomidorki. Czerwoniutko, czerwoniutko, czerwoniutko. A tu takie pomidorki. Jeszcze inna odmiana. A tu mój żółwik. Jest, a tu trzykrotka. A tu butelka na nawóz. <laughs> A tu następna obcięta trzykrotka, żeby coś z niej było. I będzie puszczać. Tego też obcięłam, bo przyniosłam, nie wiem, gdzieś tak ktoś w jakimś pokoju trzymał. A to mój kaktusik z małymi. I następna, a to wystawiłam, bo nie chcę rosnąć, to powiedziałam im, no posłuchajcie, albo sobie postoicie i coś z wami wyjdzie, albo sorry Gregory. I tu jeszcze jedne kaktusiki. A niebo mamy dzisiaj takie. Pa! Nie no, muszę się jakoś pokazać. Pa!